Partnerami zespołu są GK Forge, Kuźnia Przemysłowa, Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto, Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna, Future Group, Miasto Katowice, Regionalna Izba Gospodarcza w Katowicach, Millers Oils Polska.
Tak naprawdę jesteśmy tutaj, żeby pokazać naszą prędkość i mam nadzieję, że właśnie będziemy szybsi. Jesteśmy, myślę, że dobrze przygotowani, mieliśmy fajne dni testów. Zobaczymy, czy nasz w sumie najstarszy samochód w konkurencji da radę. Myślę, że my tak. Myślę, że zrobimy wszystko, żeby pokazać naszą prędkość i na pewno tanio skóry nie sprzedamy. Mieliśmy serwis, sami teraz przygotowujemy auto. Myślę, że teraz mamy większą kontrolę nad tym, co się będzie działo z samochodem, no, jeżeli chodzi o ustawienia, tego typu rzeczy. Myślę, że to był dobry ruch i w tym roku będziemy mogli szybciej i równiej tym samochodem jechać.